Hejka, czy zastanawiałeś się kiedyś, czemu creepery boją się kotów oraz co je łączy z prastarymi piramidami i co wspólnego z tym wszystkim ma pustynia? Otóż dzisiaj rozwikłamy tą zagadkę Minecrafta. Ale nim przejdziemy do naszej teorii, chciałbym wam zaprezentować fotel gamingowy od Diablo, który ma design minecraftowy. Sama przesyłka przychodzi w ładnie stylizowanym opakowaniu, wszystko jest bardzo dobrze i dokładnie zabezpieczone, natomiast sam fotel jest wykonany z bardzo dobrych materiałów. A w takich czasach, jakie aktualnie są i w momencie, w którym dużo czasu spędzasz przed komputerem, ucząc się czy też grając, postaw na swoją wygodę i zdrowie z fotelami Diablo X jeden dwa zero, do których link macie w opisie. A jako że sam posiadam taki fotel od jakiegoś czasu, to mogę wam gorąco go polecić. A więc dla przypomnienia oraz do poinformowania tych, co jeszcze nie oglądali poprzednich teorii oraz ukrytych historii z Minecrafta, mamy tutaj takie założenie, że świat Minecrafta był kiedyś domem dla starożytnej cywilizacji, którzy pozostawili po sobie wszelkiego rodzaju budowle, które teraz widzimy grając w Minecrafta. Po kilku odcinkach z naszych teorii pokazałem wam, że prastara rasa miała bzika na eksplorowaniu nowych terenów i na punkcie zachowania życia, które między innymi doprowadziły do powstania Withera. A dzisiejsza teoria myślę, że będzie jednym z największych dowodów na to, że twórcy Minecrafta faktycznie mieli w zanadrzu dodanie fabuły do Minecrafta. Więc jeśli zbadamy różne bloki piramid, które losowo pojawiają się na pustyni, możemy na nich dostrzec symbole, które wyglądają jak hieroglify z prawdziwego świata. Między innymi Ankh, który w starożytnym Egipcie był symbolem życia. Oczywiście Minecraft to gra, w której możecie robić dosłownie wszystko, ale jednak i tak z pewnego powodu został dodany do gry blok z symbolem z rzeczywistego świata. Mam na myśli to, że jak twórcy gry robili design piramid, to mogli dodać tu jakikolwiek inny symbol na design bloków, ale zamiast tego dodali prawdziwy symbol życia, gdzie na przykład w świątyniach dżunglowych i podwodnych znajdujące się tam bloki mają losową strukturę i nie mają żadnych symboli z prawdziwego świata. Tak więc zamiast wybrać jakikolwiek inny z tysiąca hieroglifów, wybrali akurat ten. I to nie jest najbardziej popularny hieroglif, bo nim jest oko Horusa. A Ankh, oprócz symbolizowania życia, jest też symbolem ciągłości idei życia. Starożytni Egipcjanie słynęli z mumifikowania swoich zmarłych i następnie budowali dla nich te niesamowite i piękne grobowce, gdyż cała ich myśl wykonania tego opierała się na założeniu, że śmierć nie jest końcem życia, a tylko kolejnym krokiem w ich podróży w zaświaty. Stąd pojawiła się między innymi potrzeba zachowania ciała poprzez mumifikację. I mniej więcej to miał symbolizować ten symbol Ankh. I moim zdaniem to całkiem dobrze łączy się z naszym założeniem, że prastara cywilizacja miała bzika na punkcie zachowania życia. Życia wiecznego. A to tylko początek teorii, w którą się coraz bardziej będziemy zagłębiać.
Bo im bardziej zbadamy pustynię, tym bardziej zobaczymy, co chcieli stworzyć nasi prastarzy. A więc pierwszą rzeczą, którą dowiaduje się każdy gracz w momencie znalezienia piramidy, to fakt, że osoby, które ją zbudowały, pozostawiły za sobą pułapki w postaci T N T. A de facto pustynne piramidy są jednym z niewielu miejsc w grze, w którym można znaleźć T N T, a pozostałe dwa miejsca to willa oraz okręt. A warto na to T N T zwrócić uwagę, gdyż ten materiał ma bardzo dużo wspólnego z creeperem. Między innymi oboje eksplodują. Do tego wydają bardzo podobne dźwięki oraz możesz również zauważyć to, że tworzenie T N T wymaga prochu strzelniczego, a jednym z źródeł prochu jest po prostu zabicie creepera. A co możesz nie wiedzieć o creeperach, to to, że one są dosłownie stworzone z T N T. I tak jest naprawdę. Taką informację możemy znaleźć w oficjalnym obstariuszu, w którym widzimy budowę creepera. A jak możesz się domyśleć, matka natura czegoś takiego by nie potrafiła zrobić, więc na to wychodzi, że creepery są wytworem ludzi. I może tych samych, co też zbudowali piramidy oraz je uzbroili w pułapki składające się z T N T. A co ciekawe, wizerunek na blokach w piramidzie również przedstawia creepera. Ale możesz stwierdzić, że przecież creepery są zielone, więc nie mogły zostać wytworzone przez cywilizację żyjącą na pustyni. Otóż mogły, gdyż klimat, jaki kiedyś panował na pustyni, mógł być całkiem inny niż ten, co panuje teraz. Mogła być ona na przykład dużo bardziej zielona i zawierać dużo więcej wody. I to też można w sumie przyrównać do Egiptu, gdyż większość osób po usłyszeniu Egipt ma przed swoimi oczami piasek oraz piramidy, a nie myślą o tym, że przez Egipt płynie wielka rzeka, która jest otoczona bujną roślinnością i jest domem dla wielu zwierząt. I sądzę, że też stąd mogłoby się wziąć ich zielony kolor, a mianowicie z torfowca, który występuje na podmokłych terenach i bagnach, których w pobliżu Nilu nie brakuje. I to przekładając na Minecraft mamy sposób, skąd creepery mają kolor zielony. Ale jeśli ten fakt by ci nie wystarczył i nim mi powiesz, że w Minecrafcie nie ma przecież Nilu i nie przepływa żadna rzeka przez środek pustyni, to zwróć uwagę na to, że w Minecrafcie na pustyni możesz znaleźć kaniony oraz wydmy, które mogły zostać uformowane przez rzeki, które kiedyś tamtędy płynęły. Na takiej samej zasadzie naukowcy stwierdzili między innymi, że na Marsie kiedyś była woda oraz to, jak zaczną kopać w dół, to mogą tam znaleźć wodę. I podobnie jest w Minecrafcie, bo jak zaczniesz kopać w dół, to znajdziesz piaskowiec oraz wodę, który powstaje na plażach, pod wodą, przy rzekach oraz jeziorach, we wszystkich miejscach, w których występuje lub kiedyś występowała woda. Ale jeśli spojrzysz na lód, jaki możesz znaleźć w skrzyniach, które pojawiają się na pustyni, to wówczas zaczyna się wyjawiać kolejny ciekawy obraz, bo między innymi możesz w nich znaleźć kości i zgniłe mięso. I to w sumie nie bardzo się różni od tego, co mogą znaleźć prawdziwi archeolodzy, eksplorujący takie miejsca. Mam oczywiście tu na myśli grobowce, a dokładnie sarkofagi. A kolejną rzeczą, którą możemy tu znaleźć, to jest nić, którą możemy interpretować w dwojaki sposób.
Pierwszy, że to są bandaże. I my po prostu eksplorując piramidę ruszamy zwłoki. Albo można ją połączyć z kotami, gdyż ów nić można dać kotu, albo po jego zabiciu otrzymamy to z niego. Ale jak prastara cywilizacja, która stworzyła piramidy, ma jakikolwiek związek z kotami? Otóż znowu wróćmy do starożytnego Egiptu. Otóż w tym miejscu koty były uważane za święte, a wiele egipskich bóstw miało kocie głowy i koty były używane jako stworzenia obronne, które miały chronić prastarych mieszkańców przed złem. I to one były chowane wraz z faraonem w grobowcu, po to, by po jego śmierci zapewnić mu bezpieczeństwo. A więc jaki to ma związek z Minecraftem? Otóż funkcja kotów to ochrona nas przed creeperami. I tu pojawia się coś zastanawiającego. Czemu akurat to stworzenie boi się kotów? Otóż sądzę, że creeper jest dziełem prastarych ludzi. Ludzi, którzy uważali koty za święte, albo przynajmniej bardzo ważne w ich życiu. I myślę, że creepery po prostu je unikają, bo nie chcą ich skrzywdzić. Tak samo jak było w przypadku starożytnego Egiptu, który przegrał wojnę z Persją, gdyż ci przywiązali koty do swoich tarcz, a wierzenia starożytnego Egiptu nie pozwalały im skrzywdzić kotów i oczywiście tą wojnę przegrali. I w historii ludzi było bardzo dużo przypadków wykorzystywania zwierząt w celu wojennych. Ale zauważ jeszcze jeden fakt, a mianowicie sądzę, że osoby, które zbudowały piramidy, to nie są jedyne osoby, które czczą koty. Bo zauważ to, że w willi można znaleźć posąg kota. Ale zastanówmy się, dlaczego on się tam znajduje. Pamiętasz może odcinek, w którym przywoływacze kopiowali takie rzeczy, jak portal do Endu, mapy i wiele, wiele innych rzeczy? Otóż sądzę, że tym razem jest to samo, gdyż zauważ, że to jest jedno z dwóch miejsc na ziemi, gdzie możesz znaleźć T N T, a drugim jest oczywiście piramida. I tu wszystko się łączy w całość. Prastara cywilizacja z takiego powodu, że chciała znaleźć sposób na życie wieczne, stworzyła creepery. I tak samo przywoływacze, którzy chcą władać życiem i śmiercią, kopiują wszystko ze starożytnej cywilizacji, jak T N T czy też koty, gdyż za pomocą prastarych wierzeń też chcą stworzyć coś na wzór creepera. Creepera, który będzie im całkowicie posłuszny. I to, moi drodzy, jest historia creeperów, kotów i piramid w Minecrafcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Za każdą łapeczkę w górę i subskrypcję z góry dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć!
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and